Czy uwierzysz w to, że na każdym spacerze w naturze człowiek otrzymuje znacznie więcej niż szuka? Natura może organizować niezwykłe pokazy. Scena jest ogromna, niesamowite światła, nieskończone dodatki i nieograniczony budżet na efekty specjalne. W naturze nie ma ani nagród, ani kar, są konsekwencje. Natura nie śpieszy się, ale wszystko się urzeczywistnia. Natura nie robi nic bezużytecznego. Dzika przyroda zawiera odpowiedzi na pytania, których człowiek nie nauczy się zadawać. Natura zawsze działa w najprostszy sposób. Natura jest objawieniem Boga. Lubię myśleć o naturze jako nieograniczonej stacji przekazu, przez którą Bóg przemawia do nas w każdej chwili. Musimy się tylko dostroić. Ja nazywam się Robert Harzowski i opowiadam o lasach. O lasach Nadleśnictwa Sulechów. Żyją we wszystkich niemal środowiskach lądowych, uczestniczą w większości procesów przyrodniczych, słyną z pracowitości, potrafią działać zespołowo, to tylko niektóre cechy charakteryzujące te niezwykłe owady. Okolice Brzeźia Pomorskiego to kraina setek mrowisk. Gdy dłuższą chwilę obserwowałem biegającą mrówkę, można odnieść wrażenie, że biega w te i w tamte. Raczej bez celu i wcale nie jest taka pracowita. Nic bardziej mylnego. To wyjątkowo aktywne i pracowite owady. Dla przykładu, jedno mrowisko potrafi przenieść w ciągu roku około trzydzieści tysięcy nasion. Oczywiście część z nich gubi się po drodze, przyczyniając się tym samym do rozsiewania różnych gatunków drzew, krzewów i roślin. Ogromna większość gatunków zamieszkuje specjalne, zbudowane przez siebie gniazda, zwane powszechnie mrowiskami. Mogą one być bardzo zróżnicowane, przy czym niekiedy ten sam gatunek może budować rozmaite typy mrowisk, zależnie od warunków środowiska, choć na ogół sposób budowania mrowisk jest charakterystyczny dla poszczególnych gatunków. Do częstych typów mrowisk należą gniazda podziemne, złożone z licznych komór i korytarzy, nad którymi pewne gatunki wznoszą jeszcze kopce naziemne, tak zwany kopiec ochronny, z igliwia, patyczków i piasku. Jak pospolita w polskich lasach mrówka rudnica. Pożywienie mrówek to pokarm zarówno roślinny, jak i zwierzęcy, na ogół z przewagą tego ostatniego.
Istnieją mrówki roślinożerne i wszystkożerne. Z punktu widzenia człowieka duża liczba gatunków mrówek to owady pożyteczne, ponieważ niszczą, zwłaszcza w lasach, larwy wielu gatunków szkodników. W jednym kopcu może być nawet kilka tysięcy mrówek. Obowiązuje tu struktura kastowa. Królowe, których jedynym zadaniem jest składanie jaj, samce odpowiedzialne są za zapłodnienie królowych oraz robotnice wykonujące wszystkie prace, czyli zdobywanie pokarmu, karmienie królowej, opieka nad jajami i larwami, znoszenie materiału budulcowego, a także utrzymywanie porządku w mrowisku. Mrowisko może posłużyć dla ptaków jako leśne spa albo studio odnowy biologicznej. I tak sójka. Siada ona na mrowisku, rozpościera skrzydła, a mrówki atakują ją kwasem mrówkowym, który jest bardzo żrący. Sójka robi to, ponieważ kwas ten zabija pasożyty na jej piórkach. Na początku stycznia nakręciłem parę scen z życia bielików. Szykowały się do lęgów. Musiałem przerwać kręcenie, ponieważ podczas lęgów nie wolno ich niepokoić. Wróciłem tu w miesiącu czerwcu, a co zastałem, zobaczcie sami. Młodociane bieliki długo mogą pozostać na terytorium rodziców i nie wchodzą z nimi w konflikty. Ani też nie są wyganiane, nawet po osiągnięciu wieku jeden do trzech lat. Zazwyczaj już pierwszej zimy łączą się w grupy z niepokrewnionymi młodocianymi bielikami. To właśnie ta para bielików wydała na świat te dwa młode bieliki. Czy rodzice tych maluchów pozwolą mi zostać na parę lat? Zobaczymy. Cieszyć się trzeba z tego, że w naszych lasach mamy dwa młode bieliki, które to wzbogacą nasze lasy, przyozdabiając je pięknymi wysokimi lotami na niebie i wspaniałymi odgłosami tych największych drapieżnych ptaków Polski. Samica bielika składa jedno lub dwa jaja. Młode klują się po około trzydziestu ośmiu dniach inkubacji. Pisklęta przebywają w gnieździe około dziesięciu tygodni. Po wylocie przebywają na drzewach wokół gniazda. Rodzice karmią je jeszcze przez kolejne pięć sześć tygodni. Komary dręczą nas, gryzą, brzyczą natuchem i pozostawiają bąble na skórze i nieprzyjemne uczucie swędzenia. Nie wszystkie komary można wrzucać do jednego wora i przypisać im od razu złą reputację. Samce żywią się nektarem kwiatowym, zaś samice krwią i to właśnie one nas atakują. Chcąc napić się krwi, żeby móc złożyć jaja, komarzyca składa do trzystu jaj, posiadając bardzo dobrze rozwinięty system wykrywania zapachów. Taka mała leśna kałuża może posłużyć jako wylęgarnia komarów. Potrafią znaleźć ofiarę z kilkudziesięciu metrów.
Komary nie lubią wietrznej pogody, bowiem utrudnia im zwęszenie ofiary. Sprzyjające warunki do ich wzmożonej aktywności to wilgotna i pochmurna aura. Larwy owadów wykluwają się w około sześć tygodni z jaj złożonych w wodzie. Często mówi się o nich, że są leśnymi lekarzami. Większość swojego życia spędzają na drzewach. To, co tak bardzo charakteryzuje te ptaki, to bardzo szybkie uderzenie dziobem o drzewo. Imponujące odgłosy rozchodzące się na całą okolicę. Zresztą posłuchajcie sami. Dzięcioł mały, duży, kolorowy, czarny, żółty, zielony, jest tych odmian trochę. I wszystkie je łączy wspólna cecha. Co roku wykuwają nową to dziuplę i nigdy nie zamieszkują tej starej. Dzięcioły uderzają w pień drzewa z prędkością około piętnastu do dwudziestu uderzeń na sekundę. Ten dźwięk niesie się w promieniu trzech kilometrów. Dzięcioły posiadają bardzo długi język. Często jego długość odpowiada długości całego ciała. Dzięcioły są znane z charakterystycznego stukania w pień drzewa. Odpowiednia budowa głowy, gruba czaszka i gąbczasta struktura kości ochrania mózg ptaka przed wstrząsami. Dzięcioł czarny jest w stanie dożyć czternastu lat. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego miesiąc czerwiec nazywa się właśnie czerwcem? Miesiąc czerwiec, nazwa miesiąca pochodzi od słowa czerw. Inne źródła wywodzą nazwę miesiąca i nazwę koloru czerwonego od owada czerwca polskiego, z którego wyrabiano czerwony barwnik, koszenilę, do tkanin i zbierano w czerwcu na korzeniach roślin czerwiec trwały. W tym miesiącu nasi przodkowie zbierali jego poczwarki, następnie suszyli je na słońcu i używali do pozyskiwania czerwonego barwnika. Barwnik czerwony wyrabiany z czerwca owada to koszenila, inaczej kwas karminowy, która jest ciekawa sama w sobie.
Rozpuszcza się w wodzie, co jest rzadkie wśród barwników organicznych. Jest bardzo trwała i odporna na działanie czasu, światła i ciepła, a więc nie blaknie, co było zaletą pierwszorzędną. Nie jest trująca, więc można nią barwić nie tylko tkaniny, ale i potrawy oraz kosmetyki. Czy zdarzyło Ci się iść kiedyś przez pola i łąki i zauważyć nagle dużą ilość zajęcy, które biegają w różnych kierunkach i gonią się nawzajem? Ktoś by pomyślał, bawią się. No niestety, nie, to nie zabawa, to zajęcze gody, zwane parkotami. Takie parkoty zarejestrowałem blisko Mozowa i Kij na tamtejszych polach. Parkoty zajęcy są wyjątkowe, gdzie samce zajęcy zbierają się na łące i gonią się po polach w tak zwanych gonitwach weselnych oraz toczą widowiskowe walki o partnerkę. Zając szarak jest najpospolitszym przedstawicielem zwierzyny drobnej w kraju. W czasie parkotów samce prowadzą często zażarte boje, które polegają na biciu konkurenta przednimi skokami i drapaniu pazurami. Skaczą sobie do oczu i wymierzają mocne uderzenia tylnymi łapami. Po pysku, po głowie, po tułowiu, gdzie popadnie. W okresie parkotów za jedną samicą biega często kilka samców. W tym czasie zapominają o ostrożności i łatwo je obserwować, nawet z odległości kilkunastu metrów. Parkoty odbywają się zarówno w nocy, jak i w ciągu całego dnia. Zaczynają się od początku lutego, w zależności od pogody i trwają aż do sierpnia, najintensywniej w maju i czerwcu. Może się tak zdarzyć, że wyruszymy sobie do lasu, czy to na piechotę, czy rowerem. Miło spędzamy czas w lesie, aż tu nagle zaskakuje nas burza. Zrywa się wiatr, drzewa zaczynają szumieć, przechylać się na różne strony, słyszymy łamiące się gałęzie. Niebo nad nami zostało pokryte czarnymi, gęstymi chmurami. Słychać grzmoty i widać potężne błyski piorunów. Zastanawiałeś się wtedy, co masz robić? Nadciągającą burzę można przewidzieć na podstawie zachowania zwierząt. Najprościej jest to wyłapać u owadów, które są wyjątkowo niespokojne i nagle robi się ich jakby więcej. To dlatego, że opady deszczu i burze poprzedza niskie ciśnienie, które uniemożliwia owadom wzbicie się wyżej w powietrze i wszystkie latają nisko nad ziemią.
W lesie trudno jest obserwować niebo, ale być może z leśnej polany uda wam się w parę wypatrzeć ciemną chmurę. Kiedy wszystkie środki ostrożności zawiodą i burza zaskoczy was w lesie, zróbcie wszystko, aby uniknąć niebezpieczeństwa. Nie zatrzymujcie się pod wysokimi starymi drzewami, które mogą przyciągnąć uderzenie pioruna lub złamać się w wyniku towarzyszącej burzy wichury i przygnieść was. Poszukajcie schronienia wśród młodych, niższych i bardziej giętkich drzew. Unikajcie sąsiedztwa cieków wodnych, rzek, strumieni i bezpośredniego kontaktu ze skałami, najlepiej być trzy metry od nich, oraz z metalowymi przedmiotami. Starajcie się odizolować od podłoża. Możecie na przykład usiąść lub ukucnąć na plecaku, z którego wcześniej wyrzuciliście wszystkie metalowe przedmioty. Pamiętajcie też o wyłączeniu telefonu komórkowego.